Halo, miśki, Kilos pięćdziesiąt trzy, moi kochani, dwadzieścia pięć minut i zaczynamy kolejny odcinek The Sims trzy. Moi kochani, ostatnim razem, ostatnim razem zwiedzaliśmy kryptę, chyba największą piramidę w ogóle, jaka tutaj jest w tym Egipcie. Nie pamiętam, gdzie skończyliśmy, ale chyba, chyba tu gdzieś byliśmy, to nie wiem, czy to ruszyliśmy w każdym razie. Dobra, o, popatrzę sobie, co nas tu jeszcze czeka. No, ta piramida jest taka, no, dość obszerna, moi kochani, ale mniejsza. Tuśmy wchodzili tutaj ten, tarem, tem, tem, wszystko mniej więcej kojarzę. Czy to jest puste? Nie, nie jestem pewien, to będzie trzeba sprawdzić i trzeba będzie iść jeszcze raz do tej dziury, bo nie pamiętam, czyśmy <clears throat> tam wszystko załatwili. Dobra, mniejsza, on się wyśpi, tych turkusów już niestety, no raczej nam się tego nie uda zebrać. Chociaż sprawdźmy, moi kochani, czy tu jeszcze są gdzieś te turkusy? Dobra, zaczyna się muzyka, zaczyna się muzyka. Czekajcie, moi drodzy, bo <clears throat> nie wiem, czy mi... Aha, dobra. Co to jest? Turksus, no to kurczę, Turksus czy turkus to jest? Turkus, wiecie co? To myślę, że potem pojedziemy po to, bo jednak kurczę, no może za to będą jeszcze jakieś dziwne bonusy, także na chwilę zostawimy piramidę i wrócimy tutaj później, jak już tego Turksusa zabierzemy, tak mi się wydaje. Dobra, niech on to zrobi wszystko, co ma zrobić. I teraz tak, trochę śmierdzimy, no trochę jesteśmy głodni, a właściwie bardzo jesteśmy głodni. Towarzystwo średnio, twoje wakacje zakończą się za dwanaście godzin. Nie, moi kochani, to w takim razie nie idziemy po tego Turksusa, potem po niego pójdziemy. Szybko, szybko mi się umyj, szybko, szybko, szybko. Jest tu gdzieś to w puszce? Co to jest? Galiarda. Nie wiem, co to jest, ale my to sprzedamy potem. Boże, tego jest naprawdę sporo. Ej, czekajcie, bo ja nie wiem, gdzie jest mój, gdzie jest mój spray w puszce, znaczy prysznic w puszce. Halo, halo! Co to jest? To jest przenośnik muzyki i chyba, chyba będziemy brudni wracać do domu. No trudno, to w takim razie, to głupio, to jest chyba jednorazowe w takim razie. Dobra, co to jest? Suszone jedzenie niskiej jakości. Zjedzmy to. Zjedz mi to, proszę. I jeszcze zjedz to, zjedz i tak dwa razy myślę, jak zjesz, to będzie dobry. I teraz tak, moi kochani, co to za dziwne to? O, że pyszne jedzenie, o, przejedzony, łe pierona, jaki jest przejedzony. Dobra, moi kochani, tak czy owak. <clears throat> Najpierw tak, sprawdzamy to na szybko, moi drodzy, na szybko, bo jednak no, wakacje się kończą powoli, także no niestety. A jeszcze chciałem tego Turksusa złapać w swoje łapska, chociaż nie wiem, czy nas to przyniesie automatycznie, czy ten sim, no nie wiem, nie wiem, moi kochani. Trochę tu jeszcze mamy rzeczy do zwiedzenia, no ale... No nie mam pojęcia, dobra, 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 zamknij to i idź dalej do tej dziury. I teraz tak, jak się to nam nie uda, moi drodzy, to... Aha, tu będziemy mogli to jeszcze usunąć, dobra, w porządku, dobra, roz... aha, dobra, dobra, to nawet nie trzeba tej dziury ruszać, bośmy przecież, moi kochani, uruchomili to przejście tutaj. O właśnie, które się tak notabene za nami zatrzasnęło, a to już mniejsza. I dobra, i postarajmy się w takim razie, czekajcie, jesteśmy cali brudni. Tak capimy, tak śmierdzimy, zaraz będziemy się... O Jezus, no przepraszam, moi kochani, no, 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 no bywa, moi drodzy, no bywa. Zajrzyj do środka, moi drodzy, niestety, ciekawe, czy nas tam coś zeżre. To byłoby takie w sumie smutne. Dobra, ale capimy, ale capimy, moi kochani. Dobra, i co nas tam spotka, moi drodzy, nie mam pojęcia, aczkolwiek boję się, że to się źle skończy. Fajnie, jakby się otworzyło jakieś przejście dalej, ale to też w sumie wątp- wątpliwe dość, no wątpliwe.
Dobra, jesteśmy. No zajrzyj do tego środka, bośmy tam nic nie wyjęli, moi drodzy, nie wiem. Jest, dobra, o to chodziło. Yy, sto pięćdziesiąt osiem antycznych monet, dobra, okej, podobało mi się. O, po to tu przyszliśmy, moi kochani, spoko w takim razie. Dobra, moi drodzy, jeszcze trzeba szybko, bo z tego co pamiętam, trzeba było przejść, o, tędy, bośmy to otworzyli ostatnio. Także na speedzie, moi kochani, na speedzie. Tylko jak on to przepchnie, to ja nie mam pojęcia. Przepchnij, przepchnij, dobra, okej, przepchnął. Tak mi się wydaje. Super. Nie wiem, co my to za dziwne umiejętności pielęgnujemy, tworzymy. <clears throat> Bo na, no Jezus, jak on cuchnie, jak on cuchnie, Boże, no tak, tak to bywa, jak się siedzi w tych piramidach całe dnie i noce. Czekajcie, które te umiejętności? Umiejętności pielęgnujemy, co ja mówię? Wow! Tego tu jest dosyć sporo, moi kochani, i to wygląda na całkiem, całkiem fajne. Tu chyba za pomocą tego będziemy mogli się wydostać na zewnątrz, co się na pewno nam przyda. I teraz tak, najpierw, o, proszę bardzo, to wygląda na jakiś taki, nie wiem, główny grobowiec, tak mi się wydaje, znaleźć ukryte drzwi. Okej, spoko, możesz, możesz znaleźć, mój przyjacielu. Wrócimy do domu, to od razu się spotkamy z naszą kochaną Marią. Egipska miedź, dobra. Nie wiem, czy dobrze przeczytałem <laughs> nawet. Mniejsza w każdym razie. Dobra, to pięknie poszło, wszystko super. I teraz tak, to jest jakiś dziwny labirynt, w którym jak... O, tu coś można? To można przepchnąć, tak? I to będziemy musieli, dobra, rozumiem, moi kochani. To na razie usuń, Kajluśka. Co prawda capisz strasznie niemiłosiernie, no ale co ja ci poradzę? Spoko i to też usuń jeszcze, Kajluśka. Bieguśkiem, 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 bo się nam zaraz urodziny, znaczy urodziny, Boże, bo się nam zaraz wakacje skończą. I to będzie trzeba przepchnąć tu pewnie po to, żeby otworzyć te główne przejście, tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, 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 czekaj, czekajcie, czekajcie, bo Kylie się już denerwuje. No ja bym się też do niego miejscu denerwował. I jakby chce tak capchnął, capnął, capił. Dobra, czekajcie, popch-, pociągnij daleko. Czy on już nie capi, czy mi się wydaje, moi kochani? No pisze, że brudny, a jakoś tak, chyba już, on jest już tak brudny, moi kochani, tak cuchnie, że aż tego, tego, <laughs> tego smrodu nie czuję, już nawet go nie widać. Dobra, pchaj, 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 spokojnie. To musimy przepchać tutaj, tak mi się wydaje przynajmniej, i wtedy coś otworzymy na pewno. No zobaczymy. Ja w każdym razie, moi kochani, przepraszam was z góry, jeżeli będziecie słyszeli odkurzacz, bo ojciec się wziął i odkurza, nowym odkurzaczem notabene, także no nie wiem, zobaczymy. Mam nadzieję, że tego nie będzie słychać. Dobra, piknie. Super? Tak, super. Czy to jest zejście jeszcze niżej, moi kochani? Na razie się póki co zacięło, on sobie tak musi, wiecie, tak złapał i trzyma. Strasznie to słychać, nie wiem, czy, czy to będzie na nagraniu. Co prawda zacięła nam się gra, no ale w porządeczku. Dobra, przesunęliśmy. O Jezus, jeszcze niżej? Nie, moi kochani, no to jest takie kurcze trochę... I co, i tutaj też jeszcze można niżej przejść? Czekajcie, bo tu jest dziura, którą będziemy musieli zbadać. Tutaj też jest dziura, którą będziemy musieli zbadać. I czy tutaj coś jeszcze jest ciekawego do podniesienia? Tutaj są jakieś dziwne rzeczy, tośmy otworzyli. Zagadkę w tym miejscu rozwiązaliśmy i będziemy mogli chyba zejść na dół. Wiecie co? Zejdę, ale potem jak te dziury przebadamy. Dobra, Kajluśka, gdzie ty jesteś? Co znalazłem wysokiej jakości, przełącznik i go aktywowałem. No spoko.
Aktywowałem przełącznik, no i coś się odblokowało, czy nie bardzo? Nie bardzo chyba. Nie wiem w sumie, moi drodzy. No tutaj nie, tu jest wyjście z grobowca, tu się nic nie aktywowało raczej. Czy ty coś tam znajdziesz, przyjacielu? A, y, fragment sarkofagu królów. No dobra, jak najbardziej w porządku. Nie wiem, co się stało z przejściem, moi kochani, ale chyba będę musiał na chwilkę przerwać i zobaczyć, czy słychać strasznie to cholerne odkurzanie, bo jest coraz bliżej ten drań jeden. Także gdzie mi z tym? Zaraz wracam. No już jestem, miśki, dobra, okej, załatwiliśmy, pro-, znaczy załatwiliśmy, ojciec poszedł odkurzać dalej, <laughs> także jest w porządku. Dobra, czy ty to uruchomiłeś? Tak, uruchomiliśmy, bo tam był jakiś tam kawałek jakiegoś dziwnego grobowca, coś takiego tam było. I tak, moi drodzy, no muszę to przejrzeć jeszcze, czy my coś tu na górze mamy? Nie wiem, aczkolwiek znaleźliśmy piętro niżej, gdzie są kolejne dziwne komnaty. To jest przerąbane, moi kochani, to się nigdy nie kończy, to się nigdy nie kończy. Rozrzuć siano, a rozrzucaj se to siano jak potrzeba. Dobra, to może być coś ciekawego, rozrzuć siano. No i okej, no i na co to było? Nie mam pojęcia, aczkolwiek może to coś pomogło. Dobra, co to jest? To jest coś śmiesznego, co chciałbym zrobić właściwie tego zdjęcie. To będzie takie śmieszne. Czekajcie, gdzie jest tu gdzieś mój aparat kochany? Tak, zrób zdjęcie. Proszę bardzo. Obiekty, martwa natura. Pyk. No i super. Co prawda zdjęcie jest warte zero, a ja wydałem tylko kolejne siedemnaście dolców, ale to już mniejsza. Dobra, zbieraj to, co tutaj trzeba zebrać. Coś tutaj jest konkretnego nie bardzo. Tu coś jest, oglądać mogę, tu nic nie ma. Dobra, torba pieniędzy. No to jak najbardziej w porządku, moi kochani, wiecie, torba pieniędzy zawsze w porządku. Dobra, to jest jakaś dziwna, wielka komnata i teraz to się świeci na zielono, więc to pierwsze zbadamy. Boję się, że to są jakieś dziwne pułapki, moi drodzy, że wiecie, jak złapię za coś, co nie powinienem złapać, to się nagle mumia jakaś obudzi albo coś takiego. O właśnie, moi drodzy. Znajdę, znalazłem torbę pieniędzy, tak? No dobra, czy to się zrobiło takie dziwne, wiecie co, ja wolę tego nie ruszać, moi kochani. Bo, no, no wolę nie, ale przejdę przez te drzwi i zobaczę. A dobra, dalej cuchnę, czyli jest w porządku. Przełącznik go aktywowałem i jakieś tam torby pieniędzy. No dobra, spoko, jesteśmy w domu. Idziemy dalej, przejdź przez drzwi. Boże, co tu się dzieje, moi kochani? A nie, przepraszam, tu są jeszcze jakieś tajemne drzwi. Dobra, okej, znalazłem i to tak w sumie przez przypadek, ale też... Aha, tu są. Boję się tutaj wejść, moi kochani, no bo tu są jakieś dziwne elementy i, i wiecie... No nie wiem, kurczę, wejdę, włączę, tu się zacznie coś wystrzeliwać z tego, nie wiem, jakaś, jakiś ogień albo coś, a ogień się zacznie wystrzeliwać, to po prostu z kategorii <clears throat> neologizmy, słowotwórstwo. <clears throat> Ale no to się może źle skończyć dla naszego kochanego Kyla, który ma już dość, bo śmierdzi i jest samotny. Jestem taki samotny, z nikim nie gadam, nie gadam z nikim. Mamy telefon komórkowy, w sumie ciekawe jak tutaj te... <clears throat> Jak to się nazywa? Kurczę. Co jest? Odkrył sekretne drzwi. To przejdź przez te sekretne drzwi, mój drogi. Dobra, chciałem powiedzieć... Yy... Roaming, tak to się chyba nazywa. Ciekawe jak tutaj stoi roaming, tak? Nie jestem pewien. Kopnij, kopnij no w takim razie, kopnij jak musisz. A, nie kopniesz, no to nie kopnij w takim razie, to nie kopej! Dobra, miedź znalazłem jakąś, to jest coś śmiesznego, to mogę opłakać, opł- opłakiwać właściwie. Opłacz, bo to może coś się stanie.
O, proszę bardzo. Widzicie? Kurczę, to jest dobre, podoba mi się to wszystko, naprawdę mi się to podoba, ale najpierw, zanim zaczniesz opłakiwać, to idź to tam, weź to zbierz. Boże, jak on cuchnie, na pewno nie mamy tego prysznica, przecież jak ja wrócę do domu, do Marii, to na mnie po prostu weźmie i, <laughs> i wymieni na lepszy model. To też trzeba będzie potem opłakać, ale, ale mamy tyle rzeczy, moi kochani. Jak wrócimy do domu, zajmiemy się tym wszystkim. Dobra, znaleźliśmy kolejne pięć monet, czy cośmy znaleźli, bo w sumie nie wiem. siedemdziesiąt pięć monet antycznych, dobra. Miedź. Opłak, opłacz, opłacz, co masz opłakać i czym na, na pewno nie mamy nic? Nie no, jak Boga kocham, nie mamy, moi kochani, trudno. Coś się stało, opłakaliśmy to? Nie bardzo, nie bardzo, moi drodzy. No dobra, w taki, takim razie chodź se tutaj i trudno. No bo co, no można to niby, no... Niby można to zbadać, moi kochani, no ale to jakoś tak dziwnie, no nie, no nie, nie, wolę nie ryzykować, moi kochani. No a zginie potem ten Kylie i co ja zrobię? No nie, no i czym ja wrócę, z czym ja wrócę do domu? Tyle skarbów już mi narobili. Nie, nie, to nie jest dobry pomysł. Wow, dobra, to jest chyba główna komnata, tak mi się wydaje. Czekajcie, od-, oddalimy to trochę. I to wygląda mi na główną komnatę. Tak, nie, tam jest dalej główna komnata. No chciałbym to jeszcze przejść, kurczę, ale moi kochani, no boję się, że mnie to zaraz cofnie. Popchnij daleko, nie popchnij, popchnij, nie popychaj. Yy, co tutaj można, tu nie można nic. Dobra, moi drodzy, co by tu zrobić? Ja muszę to zatrzymać, dlatego, bo... Co to jest? Nie wiem, co to jest, aczkolwiek zbierz łup, zbierz łup i będzie w porządku. Mm, teraz tak, to trzeba... Tu nic nie trzeba. Nie wiem, czy tu są jakieś tajemne przejścia, czy coś. Idź ty ten łup zbieraj, a ja się rozejrzę. Trzeba byłoby przepchnąć tutaj to coś, tak? Mogę to popchnąć, dobra. To byłoby w porządku, ale ja mam inną zagwózdkę. Dobra, alabaster jakiś tu jest, to mniejsza. Dobra, idź tutaj i spróbujemy to poprzepychać. To trzeba, tu nie można, tu nie można, tu jakieś sekretne drzwi są, nie, nie ma. Tutaj nie przejdziemy, nie przejdziemy, aczkolwiek no przez ogień to ja nie chcę przeskakiwać przynajmniej, no nie chcę. No powiem wam szczerze, nie chcę. Za to tu coś jest, tak? Czy mi się wydaje? Czekajcie, bo jest ewidentnie coś, co mogę przesunąć i tu jest też takie dziwne, ale nie wiem, co to znaczy. Dobra, mniejsza. Słuchaj, Kajluśka, przede wszystkim będzie nam potrzeba to przepchać w tę stronę. Pociągnij. Trzeba to będzie zrobić tak, żeby on się nie podpalił, a jednocześnie umieścił to tutaj. Chociaż, moi drodzy, czekajcie, bo w sumie zostaw to i spróbujemy tam nastąpić na to po prostu, bo to wygląda na coś, co wystarczy, no wiecie, co, na co wystarczy po prostu stanąć. Tak mi się wydaje przynajmniej. Tak. I teraz tu mogę nastąpić, to może być śmieszne. Aha, dobra, rozumiem, czyli jednak potrzebujemy tego tutaj. Dobra. To nie jest takie trudne, ale już chyba teraz rozumiem, po co się tutaj w ogóle to zrespiło, znaczy zrespiło, po co tutaj to jest. Mianowicie będziemy to musieli przesunąć taki kawał drogi, moi kochani, żeby to położyć na tę drugą płytkę i wtedy otworzą się chyba te dwa przejścia. Właściwie to są aż trzy przejścia. Śmieszne. Śmieszne, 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 śmieszne. Popchnij to jeszcze.
Mhm, i teraz... Nie, dobra, czekajcie, teraz musimy to zrobić jeszcze inaczej, bo ja się boję, że on wejdzie w ogień, a tego byśmy nie chcieli. Teraz to musimy popchnąć do przodu. Popchnij raz, tak mi się wydaje, a potem zostaniemy tutaj i popchniemy to drugi raz w bok. Potem trzeba będzie przyjść po jeszcze jedno, dobra. Pyk i spoko. Teraz idź tutaj i popchnij to tutaj i będzie w porządku. No popchnij to, popchnij, nic się nie bój. Popchnij. Boże, jak on capi, jak on capi, moi kochani, to jest takie już takie, wiecie, to jest z kategorii cuchnę, cuchnę i już będę cuchnął przez wieki. Dobra, super. Teraz mogę na to... Nie, no to w sumie nawet nie ma sensu na to następować. Aha, dobra, rozumiem, czyli potrzebne nam jest to, mimo wszystko. Dobra, idź tutaj, ale co to znaczy? Nie można przesunąć w tym kierunku, nie można... Aha, dobra, czyli w porządku. Jak pójdę tutaj i wezmę to, pociągnę... Dobra, musimy to przyspieszyć, jest dwudziesta druga. Twoje wakacje zakończą się za godzinę, moi drodzy, no i trudno. Już chyba tego w ogóle nie dociągnę. Tak, tak mi się wydaje. No i goddammit, tyle, moi kochani. Nie odkryliśmy chyba wielkiej piramidzkiej pi-, piramidy, tak, takiej piramidy, no zagadki piramidy wielkiej naszej kochanej. Chociaż, kurczę, mogę jeszcze spróbować, no nie wiem. A trudno, moi kochani, no nic, wrócimy tu sobie innym razem, aczkolwiek, co to jest za dziwne miejsce? Do bazy wypadowej. Wiecie co? Nie wiem, czy zdążymy, aczkolwiek ja bym chciał jeszcze po jakiś Turksus pojechać, Turkus. I wtedy moglibyśmy, moi drodzy, no nie wiem, kurczę, może zaliczyć tego questa jeszcze. Źle to wyważyłem, no źle, źle, źle. Czy tu coś jest? Tu jest y, podnieść. Dobra, i teraz tak, czy on da radę? Nie mam pojęcia. Wracaj, Kylie, moi sonie, mój drogi. Mamy tyle łupów, moi drodzy, że to się na pewno opłaci nam w jakimś większym lub mniejszym... Nie, no na pewno się zwróci ten wyjazd, a nawet może jeszcze zostanie coś yy, <laughs> na jakieś malutkie pierdółki, ale to już sobie w domku sprawdzimy. Dobra, pośpiesz się, Kyluś, bo... O, chociaż ten przy... No, Egipt to miejsce, w którym jeszcze możesz wiele odnaleźć. Wróć do domu, odpocznij, opowiedz wszystkim i wyrusz w nieznane. No i tyle, moi kochani, nie zdążyliśmy tego. No niestety, ale było fa- całkiem fajnie, nie wiem, napiszcie, czy chcielibyście czegoś takiego yy, zobaczyć więcej, bo ja jak najbardziej. Fajny wystrój w ogóle, strasznie mi się podoba ta taka wiata mała, słoneczne wybrzeże, muszę sobie to znaleźć. Znaczy, no, w sklepie. Dobra, moi kochani, tak czy owak, ja wracam do was za chwilę, bo teraz widzicie, coś się ładuje, a zanim to się załaduje, to trochę będzie. Zaraz wracam. Dobra, miśki, jestem z powrotem. Przyjechali my, a jesień tutaj całą parą, moi drodzy. Dobra, ale jesteśmy w taksówce, także nie zmokniemy. Wow, wygląda to całkiem fajnie. Gdzie my jesteśmy w ogóle? Nie wiem, ale kurczę, zobaczcie, jak to wszystko pięknie się prezentuje teraz. Kurde la fela, jak mi się to podoba. Turystki, nie turystki, jesień, pięknie, wszystko kwitnie, wszystko... Znaczy kwitnie, Boże, nie ta pora roku, kilos. <clears throat> Jest, nie, jest naprawdę urokliwie, uroczo, bardzo ładnie, podoba mi się. Dobra, wracamy, moi kochani, to jest takie w sumie takie filmowe, wrócił z Egiptu, takiej burzliwej Polski, właściwie nazwijmy to Polską, no mówmy, <clears throat> powiedzmy to otwarcie, no, no gdzie to może się dziać wszystko, jak nie w Polsce? Nic, moi kochani. Wow, co to za dziwne farmy jakieś, nie wiem, to są chyba farma rybna, tak też myślałem. Dobra, moi drodzy, wracamy do domku i teraz tak, mamy, wow, to jest jakaś tama Hoovera, czy co to God damn it. Zapora Huera, a nie Tama Huera, Boże kochany. Mniejsza. Tak czy owak, umyliśmy się w samolocie, to fajnie w sumie, fajnie. Egipt, wróć tam, aby kontynuować zadanie. Wrócę. Wrócę. Wrócę może jeszcze w następnym... Nie wiem, moi kochani, napiszcie, co, co uważacie na ten temat, bo... Wow, poczekajcie, moi drodzy, bo my tu zaraz będziemy mieli komornika. Rachunki małe, ale jest jeszcze jakaś poczta. Dobra, moi drodzy, załatwmy to, co mamy załatwić. I trzeba koniecznie nakarmić oliwkę, która pewnie już chyba nie dycha. Znaczy, już jej pewnie tu z nami nie ma, prawda? Oglądaj. Nakarm. Nie! Jest! Żyje! Dobra, okej, jak żyje, to w porządku. Dobra, moi kochani, czekajcie, to trzeba trochę przybliżyć, bo jesteśmy za daleka. Tak jak mówiłem, myszka nie działa. Czy nie działa? No nie działa, no nie oszukujmy się, nie działa. Dobra, zapłaciłem, co miałem zapłacić i teraz jeszcze weźmy pocztę. I zaraz zajmiemy się szlifowaniem, sprzedawaniem, kompletowaniem. Boże! O Maria, twój list bardzo mnie ucieszył, jesteś dla mnie kimś niezwykle ważnym. Spotkajmy się wkrótce. O, zachwyciło mnie to, co piszesz w swoim liście. Możesz powiesz mi to raz jeszcze osobiście. Ale kurczę, kochani, są te moje kochane amorki. Ale to za chwilę, moi kochani. Może w drugiej części odcinka nam się uda. Tak czy owak, co my możemy z tym zrobić? To jest prezent, tak? Możemy to sprzedać? Za sto dziewięćdziesiąt osiem, zobaczymy. To jest tak, fragment... Czemu nie mogę tego zrekonstruować? Za mało fragmentów. Mhm. To jest torba pieniędzy. To my to uru-, w takim razie zbieraj gotówkę. Lol, to tak trochę mało. Ale dobra, druga jest sto sześćdziesiąt osiem. Musimy trochę tych dolarków naorać. Proszę bardzo, udało się. Dobra, co to dalej? Skarabeusz. Skarabeusz, bardzo fajnie, to się go, to się go potem zostawi gdzieś. Czekaj, a to co jest? Daj prezent. Nie wiem, po co to w ogóle jest. Wycięta gwiazda. Nie mogę tego nawet sprzedać. Gnom sułtana. I co to znaczy? Co, mogę go sprzedać? Tego gnoma? tysiąc czternaście, dobra, zaraz go sprzedamy. Chociaż nie wiem, czy to się... No, nie wiem, czy dobrze robię, moi kochani, ale no mniejsza. Zrekonstruować jeszcze nic nie zrekonstruujemy, ale o, proszę bardzo, możemy coś zanalizować. Co z tym możemy zrobić? Też, analizuj wszystko. Dobra, to jest chwila, kiedy będziemy się skupiać, moi kochani, nad naszymi y, znaleziskami z Egiptu. Dobra, okej. Warty jest sto czternaście. Mhm, pieczęć grobowca. Waza jest dziewięćdziesiąt osiem i teraz musimy ka- każdą tak po kolei przeanalizować. dziewięćdziesiąt cztery. No i teraz tak, no czy my to będziemy ozdabiać tu dom? Nie, no raczej nie, chyba to sprzedamy po prostu. sześćdziesiąt sześć, trzydzieści, jakieś wazy, jakieś te. To mi się podoba, czy może... No nie wiem, kurczę, moi kochani, czy my to sprzedać to, czy nie sprzedać? Nie graj w gry komputerowe, Kaliś. Czekajcie, moi kochani, bo kurczę, dużo tego mamy. O, proszę bardzo, sztaby złota. Nie, no dobra, szlifuj, szlifuj wszystkie, szlif szmaragdu. Proszę bardzo, szlifuj, szlif szmaragdu, szlifuj, szlif szmaragdu, ale to kliknąłem szlifuj wszystkie, to chyba nie powinno być problemu. Wyślemy i będzie to więcej, znaczy tak mi się wydaje przynajmniej, że powinno przynajmniej. Mm. O, powinniśmy to opylić za więcej. To się nam nie przyda, bo to jest chyba jakiś klucz. trzydzieści dolarów, czekajcie, bo nie wiem, czy myśmy te wszystkie szmaragdy wysłali do szlifu. No właśnie. Yy, szlifuj wszystkie. Szlif szmaragdu, szlif owalny. Szlif owalny, nie wiem po co nam to wszystko, moi kochani, ale zrobię te szlify owalne i zobaczymy, co to jest. Nie wiem, może to sprzedamy potem, a jak nie, to najwyżej się da jakimś pięknym kobietom albo naszej kobiecie kochanej Marii. Dobra, wydamy trochę na te szlify wszystkie, moi kochani, mam nadzieję, że to się nam zwróci. I teraz tak, co jeszcze, moi kochani, tu mamy ciekawego? Mamy, o, proszę bardzo, co to jest? Galiarda, rzadkie, to sprzedam.
Bo to jest jakaś roślina, to się... Chociaż nie wiem, dlaczego tego nie zasadziłem. A, to już mniejsza. Właśnie, jak tam nasze roślinki? Bo to może być cieka- całkiem ciekawe. Yy, wyrzuć, oglądaj. Czemu mam to wyrzucić? Czemu mam to wyrzucić? To takie kurczę niefajne, nie w porządku. Co tu piszę? Bardzo dobra, dojrzałe, powszechne. No to nie, może to się jeszcze coś robi. Tam trzeba będzie to odchwaścić. Idź no tutaj, Kajluśka, żebyśmy czasu nie, nie, nie tracili. Skarabeusz. Tu jest jakiś szlif. No i dobra, okej. To można sprzedać? Można. Sprzedamy. Pyk. Trzeba to, kurczę, moi kochani, wszystko posprzedać. To też posprzedajemy. To też. Gnom sułtana pewnie sprzedajemy. Dobra, moi kochani, trochę tego jest. Fragment sarkofagu to zostajemy, żeby to potem, wiecie, moi kochani. Yy... No, żeby to, moi drodzy... Czy to jest skarabeusz? Wow, mamy skarabeusza! Dobra, nowe zwierzątko, nowe zwierzątko, nowe zwierzątko, nowe zwierzątko do kolekcji. Dobra, moi kochani, gdzie se go postawimy? No, gdzie se go postawimy? Oho, tu będziesz nam stał, skarabeuszku, kochany, tu. O, proszę bardzo, jak ładny. Jaki ładny skarabeuszek tutaj stoi. Ohoho. Dobra, wszystko fajno. Ty sobie oglądaj, ale czemu tutaj światło nie świeci? Czy się tak ciemno zrobiło nagle? Musimy tu za jakieś światło zainwestować, ale to za chwilkę. Co to jest? To są sztaby złota, tak? Sztabka miedzi. Mogę to sprzedać? Mogę. Tak. To sprzedam to wszystko, moi kochani, chyba w takim razie, no bo co? No bo to w sumie nam się to nie przyda, no na co mi te sztabki miedzi? Czy ja mogę zrobić inaczej? Daj prezent, tylko mogę dać prezent. To posprzedajemy to wszystko, moi kochani. Będziemy bogaci i za te pieniądze, które teraz zdobyliśmy, pojedziemy z powrotem do Egiptu. Ale to, wiecie co, w sumie napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście, żebym tam wrócił i jeszcze coś posprawdzał. Zły odbiór. A tam zły odbiór. Możesz zawsze trzasnąć i na przykład... O, tu jest jakaś antenka i wtedy się poprawi. Napiszcie, co uważacie i jeżeli będziecie chcieli, to wrócimy tam w jakimś tam przyszłym odcinku. Bo, bo mnie się strasznie podobała ta wyprawa do Egiptu i żałuję, że nie, nie, nie zostaliśmy tam na dłużej. Ale mniejsza, może teraz y, uda nam się tam przyjechać trochę... <clears throat> nie tyle trochę szybciej, co właśnie <clears throat> na trochę dłużej i wtedy będziemy sobie różne takie fajowe bajery jeszcze dalej sprawdzać. Dobra, sprzedaj wszystkie zdjęcia za szesnaście dolarów. Oglądaj te zdjęcia. Czy ja to mogę powiesić tutaj gdzieś? Mogę? Mogę. Dobra, to są zdjęcia z Egiptu, moi kochani, zostawiam je, ale dobra, czekajcie, będziemy je wieszać tu sobie. Tu są nasze szlify. Boże, jakie to jest piękne w ogóle. Tyle rzeczy ciekawych. Powiesimy je sobie tutaj gdzieś. O, tu, tu na przykład. Tu, tu jest tak, tak, to jest też nasze miejsce na ten twórca. To się rozmazało, bez tytułu, ale to jest ładne. Podoba mi się. Ale takie ciemne. A to co jest? Czemu one są takie rozmazane? Nie, dobra, nie podoba mi się to, rozumiem. To chyba dlatego, że mamy tani aparat. Nic, moi kochani. Yy, przenieś wszystko. Nie, nie przenoś tego, tylko to po prostu sprzedamy. Sprzedaj wszystkie zdjęcia za szesnaście dolców. To jest stosunkowo mało, ale no nic. Musimy się postarać o jakiś lepszy aparat i wtedy będzie, będzie nam to łatwiej szło. I teraz tak, co dalej tu jeszcze mamy ciekawego? Tu jest fragment sarkofagu, to zostałem relikty egipskie. No to bym chciał sobie zostawić. Sarkofag królów, za mało tego wszystkiego mamy, ale ja sobie to jeszcze potem ładnie ogarnę. Dobra, tu mamy namiot, tu mamy suszone jedzonko. Te, to są jakieś dziwne klucze, tak mi się wydaje, no tego chyba nawet nie można sprzedać.
Sarkofag można też za mało, czyli to raczej nie. Dopiero chyba po zrekonstruowaniu można to potem opylić. Szmaragd. Szmaragd mogę... A to zostawiam sobie, bo mi się, bo mi się może jeszcze kiedyś przydać, dam kobiecie jakiejś ładnej i będzie wszystko w porządku. Dobra, moi kochani, to teraz tak, mamy trochę hajsu, to znowu zabawmy się w kupowanie jakichś fajnych dziwactw. Przede wszystkim ja bym chciał kupić sobie jakąś taką gablot, no gablotkę, nie gablotkę, czekajcie, przejdę teraz do tego trybu. Chciałbym kupić, nie chcę tego, to mi dajcie mi spokój. Chcę sobie kupić jakieś... Mm, no gablotę, komodę, o komodę, tego słowa mi brakowało, żeby na niej postawić, moi kochani, te wszystkie nasze znaleziska z Egiptu. Czekajcie, to jest ładna, ale to jest taka mała, ja bym chciał taką dużą, jest taka duża, czy jest coś takiego? Nie bardzo, a to, to wygląda co... Oj, zacięło się. Kurczę, teraz mam ten problem z takimi, kurczę, mm, z takimi zacinkami, ale niekoniecznie wynikającymi z problemów y, technicznych, tylko, no nie wiem, jakieś pliki systemowe się pochrzeniły, muszę to potem posprawdzać. A może coś innego, może tutaj damy to lepiej. W sumie, wiecie co? W tym domu jest za ciemno, potrzebujemy światła, tak, to, to jest operacja światło, moi kochani. Trzeba to wszystko <clears throat> jakoś ładnie przyozdobić światełkiem. Czekajcie, moi drodzy, pyk, lecimy. Na pewno nam się przyda, czemu to się tak wszystko oddala, tak niefajnie? Dobra, tak i teraz dobra. Tu trzeba to światełko wymienić, bo jest takie kurcze liche. Potrzeba nam jakiegoś światełka takiego mm, kuchennego, takiego zwisającego ze ściany. Czekajcie, moi drodzy, zaraz wam pokażę, o czym mi chodzi. I, o, coś takiego, tylko żeby to było... Co to są świeczki? Jakie muszelki, to muszelki to jest w kibelku powieszę, ale to potem. Może właśnie coś takiego, o. Tylko żeby to tak trochę tego światła jednak dawało, no, no by, byłoby fajnie, jakby dawało tego światła trochę. O, może lampa taka egipska. To w sumie taka pamiątka z Egiptu by była. Śmiesznie. Tu są jakieś, to mi się podoba, ale na przykład do łazienki to by było fajne, takie na przykład takie świece, nie? Jak myślicie? Takie by my sobie tu dali świece? O, proszę bardzo, pyk, na wejściu, pyk. Ale kurczę, to ładnie wygląda. Co prawda drogie to jak cholera, no ale czego się nie robi, żeby mieć piękny dom, prawda? Czekajcie, chciałbym, tu były jeszcze takie, o, takie lampy, takie, które dają trochę tego światła więcej, no. Czekajcie. No i bo jednak wiecie, kupować takie małe lampki, żeby w ogóle światła nie dawały, to taka trochę głupota, no. To się przyda może, co? Nie wiem, moi kochani, sam już nie wiem, jakie światło kupić, takie dylematy, takie dylematy. Są jakieś neony chędożone, to jest jakaś chińska lampeczka, to też mi się nie bardzo podoba. Wiecie co, ten, to, to było fajne, to mi się podobało. Naprawdę. Tu damy i damy, tu będzie jedno takie zwisać światło, a tutaj na przykład damy to i wtedy to będziemy mogli dać tutaj przy lodówce, żeby nam oświetlało. No i okej, dobra, lampy są w kuchni postawione. Teraz potrzebujemy jakiś taki pseudo-żyrandol tutaj. Tak mi się wydaje. Zapłacimy za niego trochę pieniędzy, albo nas stać. Wróciliśmy w końcu z Egiptu, to <laughs> bogactwo. Czekajcie, takie coś nie bardzo. Tak, żeby pasowało do tego. Jest taki w sumie żyrandolek, żyrandolek, czekajcie, tylko go, tylko on jest stosunkowo drogi, tak mi się wydaje, prawda? trzysta pięćdziesiąt dolców. I tak tego światła w sumie i tak mało daje. Nie, może tą lampę byśmy wymienili, no nie mam pojęcia. To co jest? Też jakieś śmiechowe. Albo wiem, to jest fajne.
Mhm. To jest jak najbardziej w porządku, a to, bo myśmy tu mieli jakąś spartańską żarówkę, ale to się nie przyda. Znaczy nie przyda, mało światła daje. Tak to damy tutaj, proszę bardzo. Jest od razu więcej światła. I teraz tak, przede wszystkim światło jest nam potrzebne tutaj, bo tu nie ma w ogóle żadnego oświetlenia oprócz naszej małej lampki. Yy, tu mi potrzebne jest takie coś nie bardzo. A to w sumie by fajnie w salonie wyglądało, takie retro. Chociaż, no nie wiem. Nie, dobra, to może tutaj nie bardzo. Chociaż kurczę, nie wiem, jakiś żywię sentyment do tego dziwnego oświetlenia. Pyk, zostaje. Jest okej, dobra. No i jest wszystko oświetlone, moi kochani, jest ładnie. Już mi się bardziej podoba to mieszkanie. Od razu nabrało jakichś takich lepszych walorów. I teraz tak, potrzeba nam miejsca, tak jak mówiłem, jaką pseudogablotkę, żebyśmy mogli tam te misy z Egiptu przynajmniej część zostawić. Także komoda, pym, pym, pym i teraz tak, myślę, że taka będzie jak najbardziej w porządku, bo w sumie, czy my mamy te, z tego, z tego, czy to jest taki sam rodzaj drewna jak biurko? Chyba tak, więc będzie nam pasowało. Bardzo ładnie to teraz wygląda, w sumie strasznie mi się podoba. Dobra, i teraz w porządku, wracamy do trybu naszego kochanego Sima i teraz tak, chciałbym przerzucić to tutaj. To jest jakaś misa ze złota, to jest jakieś dziwne coś, co chcę sprzedać, bo to jest pęknięta waza, czyli dwa tysiące czterysta dwadzieścia osiem lat i co ja mogę z nimi... A, dupa, ale to bym chciał postawić, o. Co to jest? Aha, to jest światełko, to ja je też będę musiał sprzątnąć. Teraz tak, to trzeba będzie dać tu. To, nie wiem co to jest, to jest misa z miedzi, a to jest misa ze złota, która jest tańsza w ogóle, to jest śmieszne. Nie, dziewięćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt cztery. To będzie mi już bardziej pasowało z miedzi, a to złoto to sprzedamy. Czekajcie, moi kochani, pyk, okej. Już niestety się czas skończył, ale ja bym chciał jeszcze tutaj się pobawić czymś. Stary egipski kamień, to też sprzedam, bo to nawet nie ma po co trzymać. No i okej, moi kochani, mamy jakieś tam pamiątki z Egiptu. I teraz tak, wracając jeszcze do trybu kupowania, to chcę sprzedać, bo ta spartańska żarówka nam się nie przyda. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda wszystko, moi kochani. Ale, ale trzeba będzie wymienić chyba te dziwne stoliczki, bo mi się nie podobają. Albo przynajmniej zrobimy taki dryk, patrzcie. Taki dryk, trik chciałem powiedzieć. Przyniesiemy ten rodzaj drewna na te właśnie piękne etażerki. Tylko, no jaki? O, tutaj może, tak? Nie no, ja bym chciał zrobić tak, że to będzie... Czekajcie. Jezus, jak ja, jak ja lubię się tym bawić, moi kochani. Ja wiem, że wy tego nie bardzo lubi-, nie przepadacie za tym za bardzo, ale no kurczę, to jest takie moje, to jest taki mój kochany bajerek. Lubię się tym bawić, naprawdę się lubię. I to jest takie, to jest w ogóle taki pokój pamiątkowy. Zobaczcie, tutaj mamy ze studiów jeszcze jakieś flagi, y, szkicowniki z naszego pobytu właśnie na studiach, na akademiku, yy, pamiątki z Egiptu. To, to mi się podoba, jest takie sentyment, takie sentymenty, jak najbardziej w porządku. Nie, wiecie co? Nie wygląda to ładnie, ale jakbyśmy zrobili tak, to już jest lepiej. Dobra, okej, podoba mi się. Teraz mi się podoba to. Podrasowaliśmy trochę i wygląda ładnie. Czyli to trzeba będzie zamienić... Nie, czekajcie, zrobimy tak. No, przerzuć to tu, a to tu. Dobra, spoko. Okejka. Wszystko pasuje, wszystko pasuje, moi kochani. No i co by tu jeszcze dodać ciekawego? To chyba tyle, moi drodzy, będzie no, na ten odcinek. Chociaż kurczę, no nagrałbym jeszcze jeden, ale w sumie no to już zależy wszystko od was. Jeżeli będzie te sześćdziesiąt łapek, to nagrywamy już, moi kochani, jutro.
A jeżeli nie, no to będę musiał z tym jednak ten tydzień poczekać. Tak czy owak, wygląda to wszystko fajnie, podoba mi się. Ten, ta wyprawa do Egiptu była całkiem no, opłacalna, jak w sumie na parę dni. Wiecie co, chciałbym sprawdzić jeszcze, tak już tak czysto, <clears throat> nie tyle profilaktycznie, co ten, yy, czysto analitycznie, ile to kosztuje, moi kochani. Następny taki wyjazd, ile by kosztował? Czekajcie, to jest podróże. Nie mogę podróżować? Nadal odpoczywa po poprzednich wakacjach. Ej, to jest niefajne, moi kochani. Tak czy owak, on sobie przygotuje, co tam sobie chce przygotować, ale mamy nagrodę szczęścia życiowego. Czy jest tutaj coś? Nie ma. <laughs> Nie, niestety nie ma, nie ma, nie ma. Dobra, trudno. Ale mamy coś takiego jak podróżujący bywalec i przez to te wy, wy, ceny, yy, cena podróży jest tańsza, także nie ma problemu. Dobra, moi kochani, no tak to wygląda mniej więcej. Ja mam nadzieję, że wam się odcinek podobał, bo mnie strasznie, nie wiem dlaczego. Jak ja tak w sumie mówię, yy, bardzo dużo, moi kochani, takich pseudoinformacji, znaczy pseudoinformacji, to jest takie właściwie podsumowanie naszej wyprawy, ale widzicie, że od razu <clears throat> nasz domek się wzbogacił, wygląda bardzo ładnie, Kyle się wzbogacił, dom wygląda na bogatszy, tak powinienem powiedzieć, i następnym razem może będziemy, kurczę, coś z tym garażem robili, moi kochani, bo on, on bardzo dużo miejsca zajmuje w sumie i, i, i to jest, to jest w sumie największe pomieszczenie w całym naszym domu, także no mniejsza. Tak czy owak, jeżeli wam się podobało, moi kochani, komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, pamiętajcie o tych siedemdziesięciu, sześćdziesięciu łapach, jeżeli chcecie zobaczyć odcinek jutro. Jeżeli tak, no to już mówiłem, co trzeba zrobić. Co złego to nie ja, miśki, trzymajcie się, cześć i bajo!